Dziś Strefa Biznesu będzie podróżować po powiecie sieradzkim. To już szósty z najaktywniejszych powiatów w pozyskiwaniu środków unijnych, które prezentujemy na naszej antenie. W powiecie mieszka około stu dwudziestu tysięcy ludzi, mniej niż połowa w miastach. Jednego nie można zarzucić mieszkańcom, są przedsiębiorczy. To Błaszki i pierwsza z firm, które odwiedziliśmy.
W tej hali i na tej maszynie produkujemy geosiatki o sztywnych węzłach. Są to wyroby e, przeznaczone dla sektora mm, inżynierii lądowej.
Czyli do budowy, do budowy dróg, yy, linii kolejowych.
Stosowane tak jest, do budowy dróg, linii kolejowych i stabilizowania słabonośnych gruntów. Jest to e, cała maszyneria z, stworzona tutaj w ramach jednego projektu. E, linia jest o tyle ciekawa, że jest dość długa, mianowicie przeszło sto dwadzieścia metrów bieżących jednego ciągu technologicznego.
To chyba nie jest zbyt popularny produkt u nas.
E, produkt e, zaczyna być popularny i właściwie jest stosowany w wielu projektach. Niemniej w Europie jest zaledwie e, jeszcze dwóch producentów, w Wielkiej Brytanii oraz we Włoszech. No my jesteśmy trzecim zakładem akurat zlokalizowanym w tej części Europy.
Czy planowaliście tę inwestycję także pod kątem rozwoju eksportu?
Jak najbardziej. Obecnie w granicach pięćdziesiąt procent naszej produkcji stanowi eksport.
Gdzie wysyłacie?
Tak? W tej chwili przede wszystkim wysyłamy do krajów skandynawskich, również na południe Europy, no i próbujemy również pozyskać rynki wschodnie.
To jest spora linia produkcyjna, dzisiaj akurat ma przestój. Czy ten projekt zakładał także stworzenie nowych miejsc pracy?
Jak najbardziej. W ramach niniejszej inwestycji zatrudniliśmy, stworzyliśmy dziewięć nowych miejsc pracy.
Jak to się stało, że pan tutaj trafił?
Dzięki środkom unijnym zostało stworzone właśnie miejsce pracy, między innymi moje, czyli ja jestem tutaj inżynierem, zajmuję się projektowaniem geosiatek i geokompozytów. Gdybym chciał pracować w zawodzie, zajmować się geosyntetykami, a, a, a nie było, nie byłoby tych dotacji z funduszy unijnych, przypuszczalnie musiałbym emigrować do krajów Europy Zachodniej, gdzie ten przemysł jest dużo, dużo bardziej rozwinięty.
Czyli tutaj miał pan szansę robić to, co pan lubi i co pan y, wcześniej studiował, tak?
To, co, to, co lubię i to dokładnie tak, pracować, pracować w branży po prostu.
A to już zupełnie inna grupa produktowa i technologia bardzo przyjazna dla środowiska. Działa w oparciu o odpady z produkcji stolarki okiennej.
Jest to inwestycja e, osobna, która również została zrealizowana przy pomocy e, funduszy unijnych.
Czyli były dwa projekty.
Czyli były dwa projekty, tak? E, co prawda te wyroby już są przeznaczone dla innego klienta, służą do budowy właśnie tarasu z desek, których właściwości łączą w sobie tworzywo, jak i mączkę drzewną, gdyż z tego się składają te deski.
E, są to wyroby przeznaczone dla działkowiczów, e, na budowę pomostów.
Także i tutaj powstały nowe miejsca pracy?
Tak jest. E, w ramach tej inwestycji e, powstało dwanaście nowych miejsc pracy. Podobnie jak i e, w przypadku sąsiedniego, e, sąsiedniej inwestycji, czyli e, geosiatek, zarówno na zakładzie produkcyjnym, jak i w dziale sprzedaży. Z racji, że jest to zaawansowany technologicznie proces, niewątpliwie e, najbardziej zależało nam na zatrudnieniu młodych inżynierów, tak? Czyli najlepiej absolwentów szkół technicznych, no, którzy, którzy, którzy mogliby być dalej u nas już kształtowani na nasze potrzeby.
Są tacy?
Są tacy i się bardzo cieszymy, że w naszej okolicy. Tutaj nie brakuje zdolnych młodych ludzi.
Można powiedzieć, że pieniądze z trzeciej osi priorytetowej, skierowane dla przedsiębiorców głównie, e, kończą się już, przynajmniej w tej perspektywie finansowej.
Zbliżamy się do końca. Na pewno zbliżamy się do końca. Ostatnie konkursy pokazały, że to zainteresowanie jest nadal dosyć spore. Natomiast myślę, że jeszcze tych środków troszeczkę rozdysponujemy, dlatego że będziemy jeden konkurs na promocję marek i, i produktów lokalnych i regionalnych zamykać dwudziestego ósmego marca. Tam też się spodziewamy dużego zainteresowania.
W sumie dotacje otrzymało ile projektów, ile firm?
Na tą chwilę mamy podpisanych blisko tysiąc pięćset umów. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że już w kwietniu będziemy wyłaniać projekty w ramach konkursów inwestycyjnych i targowych, plus te nabory tegoroczne, myślę, że dobijemy do dwóch tysięcy umów w samej trzeciej osi priorytetowej.
Przenosimy się do Brąszewic. Także i tu udało się stworzyć dzięki projektom z Centrum Obsługi Przedsiębiorcy sporo miejsc pracy.
Udało nam się unowocześnić nasz park maszynowy, nasz park, park technologiczny, na który złożyły się trzydzieści dwa urządzenia i maszyny, które stworzyły linię produkcyjną do dań gotowych. Pod...
Paleta wyrobów też się poszerzyła.
Tak jest. Znacznie poszerzyliśmy właśnie ofertę naszej firmy. Tych produktów jest coraz więcej i dzięki temu staliśmy się bardziej konkurencyjną firmą na rynku.
Pracę znalazła między innymi pani Natalia.
Pani wcześniej pracowała, czy, czy udało się po prostu tu znaleźć?
Nie, nie, ja, ja, ja zostałam do, zatrudniona do tego projektu.
No jak praca, podoba się?
Podoba się. Wszystko jest dobrze, miła atmosfera.
Drugi zrealizowany projekt to nowoczesny magazyn, w produkcji mrożonek absolutnie niezbędny.
Z Brąszewic pojechaliśmy do Sieradza. W tej firmie postawiono na bardzo drogie, ale za to super nowoczesne maszyny.
Co tutaj tak pusto u pana?
Wszyscy pracownicy są na montażach. Dzisiaj wyjechali do Sky Towera, do Wrocławia, do Łodzi i do Nowej Soli.
Czyli to oznacza, że macie sporo pracy?
Jak na razie tak, na razie tak. Może nie tak jak w ubiegłym roku. Ubiegły rok był rewelacyjny. No, od dwunastu lat najlepszy, można by powiedzieć.
Dzięki tym maszynom, które udało się kupić z dofinansowaniem unijnym?
Ja myślę, że tak, bo wprowadziliśmy parę nowych produktów, między innymi stolarkę ognioodporną, drzwi antywłamaniowe z certyfikatami, czego nie mają po prostu żadne inne firmy. Natomiast stolarka ogniowa wymaga bardzo dużo pracochłonności i ta maszyna, która jest za moimi plecami, pozwala dosyć dużej ilości produkować.
Ale to jest maszyna inteligentna, bo tu pracownik zadał jej pracę do wykonania i może od niej odejść i przejść do innych czynności, bo ona zrobi wszystko.
Może, przy, może wykonywać inną pracę, maszyna będzie frezowała to, co wyjdzie z komputera. Wszystkie obróbki, czyli zamki, zawiasy, gwinty, otwory i tak dalej.
I kupiliście maszyny, stworzyliście też nowe miejsca pracy?
Tak, są stworzone nie tylko nowe miejsca pracy, są stworzone także możliwości dla naszych innych podwykonawców, bo y, niestety jest tak, że y, moje przedsiębiorstwo to jest mikroprzedsiębiorstwo i nie jestem w stanie y, wszystkiego zamontować swoimi ludźmi. Część, y, część robót zlecam podwykonawcom,
Czyli dużo pracy.
czyli dużo pracy.
Na innowacje postawili też właściciele stacji diagnostycznej z Warty.
Stacja kontroli pojazdów, która poprzednio funkcjonowała, była stacją podstawową, czyli mieliśmy prawo obsługiwać pojazdy do trzy i pół tony dopuszczalnej masy całkowitej. W tej chwili robimy to już na maksa. A więc przyjmujemy od motorowera, mówiąc, po wielki autobus czy tira. W ramach tego projektu kupiliśmy urządzenie do ustawienia geometrii. I tutaj mamy bardzo innowacyjną i, co dla mnie nie bez znaczenia, polskiej produkcji linię diagnostyczną. Linia ta zdobyła ostatnio na targach międzynarodowych i również i polskich bardzo ciepłe przyjęcie i, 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 i mnóstwo odznaczeń.
Czyli absolutnie polskie nie znaczy gorsze.
Nie, ja zresztą preferuję od pewnego czasu tylko, no może, może, może trochę tańsze, ale, ale, ale w sumie no, ma dużo, dużo więcej możliwości, jeżeli chodzi o diagnostykę podwozia.
A tańsze w porównaniu z zachodnimi rozwiązaniami? Mhm. Czy w związku z tymi y, dodatkowymi pomieszczeniami i mo- możliwościami, jakie stwarzają maszyny, powstały też u Pana jakieś miejsca pracy?
Tak, powstały dwa nowe miejsca pracy.
Wiem, że pan troszeczkę jakby te inwestycje realizuje z myślą o e, synu, który zaraził się od pana również.
No tak, jest. Mam dwóch synów, Piotra, który już u mnie pracuje ponad osiem lat. No, odpowiednie wykształcenie, pełny zestaw kwalifikacji diagnostycznych. No poza tym bardzo, bardzo ceni sobie tą pracę i chyba lubi tą pracę, także że jest mi tutaj bardzo pomocny. No a poza tym mam satysfakcję, że tradycja rodzinna zostanie zachowana, bo mój dziadek przed wojną jeszcze wiele, wiele lat produkował wozy konne, bryczki napędzane siłą mięśni koni. Po wojnie, krótko wprawdzie, bo komuniści nie za bardzo na prywatną inicjatywę patrzyli pozytywnie, kontynuował tą działalność ojciec, no a w tej chwili my znowu działamy w temacie cztery kółka, ale już napędzane silnikami mechani- silnikami mechanicznymi.
Stanowisko to służy do ustawienia geometrii zawieszenia, zbieżności kątów, pochylenia innych rzeczy. No jest to jedno z najnowocześniejszych urządzeń dostępnych na rynku. No i na rynku światowym oczywiście, tak.
Światowym tak naprawdę.
To jest specjalny podnośnik, który umożliwia nam pominięcie lewarków zwykłych, tradycyjnych. Wjeżdżamy samochodem tutaj na to urządzenie, sprawdzamy ciśnienie w ogumieniu i
Podsłuchałem, co chłopaki mówią. Twierdzą, że to jest niezła zabawa. Ten komputer, odwzorowanie, tak?
tak, no w zasadzie no to są kamery, wszystkie czytniki, no jest dużo zabawy. Ktoś, kto po prostu się na tym nie zna, nie ma o tym pojęcia, nie zrobi nic. Najpierw chcąc to obsługiwać urządzenie, najpierw należy znać się w ogóle, na, znać na, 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 na układzie zawieszenia, gdzie jakie podzespoły występują, którymi końcówkami, którymi, którymi elementami można to ustawić tę geometrię.
Ale jest to inna jakość pracy?
Oczywiście to jest zupełnie inna jakość pracy, o wiele szybsza, sprawniejsza, dokładniejsza. No i jak, jak, jak tutaj można zauważyć, kultura i czystość pracy obiektu całego też świadczą o tym, że żadne rurki, jakieś tam klucze, młotki, jak się kiedyś stosowało, są po prostu niepotrzebne w tej pracy.
Po prostu szczerze powiem, z początku bałem się tego projektu, bo nowe nazewnictwo, mnóstwo nieznanych mi procedur. Pracownicy C O P u zachęcili mnie do pracy, do realizacji. No i trochę ambicja, trochę pomoc właśnie i C O P u, i nie tylko, bo doradzono mi, żebym zaangażował do realizacji tego projektu jakąś profesjonalną grupę czy, czy, czy osób i tak to zrobiłem.
I to było dobre posunięcie.
I to było bardzo dobre posunięcie. Zapłaciłem za te czynności, ale wiedziałem, że będzie to zrobione w terminie i tak jak należy.
Warto ryzykować, bo jak widać na zaprezentowanych przykładach, inwestycje w nowoczesne technologie przynoszą zyski i dają nowe rynki zbytu, a przede wszystkim przewagę nad konkurentami.
Cały czas dochodzą nowe oprogramowania, no, nowe, no, nowe, nowe możliwości, nowe urządzenia, więc należy się doskonalić, kształcić, żeby po prostu nie, nie wypaść z obiegu.
Dzisiaj nieinwestowanie w nowe technologie to jest zatrzymanie się w miejscu.
albo nawet i cofanie się. To jest po prostu wymóg. Jeżeli się chce istnieć na rynku, trzeba po prostu inwestować.
Projekt współfinansowany.